A ja, ponieważ jak napisał Schopenhauer, nie myślę, więc czytam. I dzisiaj, dzisiaj czytam Różewicza mm, i kapitulację, która jest dzisiaj również moją kapitulacją. Na wszystkich moich wieżach, snach, na słowach, na milczeniu powiewają białe flagi. Na mojej nienawiści, na mojej miłości, na poezji zetknięte białe flagi. Na wszystkich murach, krajobrazach, na przeszłości i przyszłości wywiesiłem białe flagi. Na twarzach, na imionach, na wzniesieniach i upadkach powiewają białe flagi. Ze wszystkich moich okien spływają białe flagi. We wszystkich rękach trzymam białe flagi.